A w dzisiejszym odcinku
O kurwa!
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku wybierzemy się i pochodzimy po sklepach Charity Shop tutaj w Anglii. Będziemy polować na gry, konsole, akcesoria, figurki, filmy DVD, na wszystko, co mogę oddać do sklepu CEX, żeby CEX zapłacił mi pieniądze na voucher i za voucher kupimy jakąś drogą grę do mojej kolekcji, więc ubierzcie się ciepło i wyruszamy na wycieczkę.
Pierwszy charity shop i mamy Tomb Raider Angel of Darkness za jednego funcika. Szkoda, że to nie Sylwester, ale pewnie, że weźmiemy. Następne gry, moi drodzy, są to jakieś słabsze tytuły na konsolę PlayStation 2 wykorzystującą kamerę do tej konsoli. Mamy także Golden Eye za jednego funcika, no ale CEX za to nie płaci, a ja tą grę mam w swojej kolekcji. Jest i on, Medal of Honor, moi drodzy, na klasycznego Xboxa. Mam grę w kolekcji, CEX za nią nie płaci. Lecimy dalej. Na konsolę Wii Potwory i Kosmici za funt 50, moi drodzy. Mam ją w kolekcji, a CEX za nią nie płaci. Lecimy dalej. Mamy w oryginalnej folii film Hitman. Narzekaliśmy na tego Hitmana, ale w porównaniu do tego jeszcze nowszego, to ten film to skarb. Także wpadł na salony Archiwum X, szósty sezon w przepięknym big boxie. Cena 3 funciki. Myślę, że całkiem uczciwa cena. Jest i on. O kurwa! PSX Light Gun do PlayStation 1. Za jedyne 3 funciki, czerwony z niebieskimi wstawkami w przepięknym big boxie, moi drodzy. Musicie przyznać, że to był super strzał. Za jedyne 3 funciki. W tym samym charity shopie figureczka Batman. Pięknie się prezentuje. Cena? 2 funciki. Myślę, że bardzo uczciwie. Trzeba za nią dać około 8 funcików. Patryk poluje, Patryk poluje i mamy Indiana Jones. Młody Indiana Jones w pięknym big boxie, moi drodzy, za którego muszę dać 2,95. A CEX? A CEX zapłaci mi aż 7 funtów na voucher. Szukamy dalej. Jest następny młody Indiana Jones. Czuję się sam jak Indiana Jones. Za 6 funcików CEX zapłaci mi na voucher, a ja dałem za niego to jedyne 2,95. Moi drodzy, w tym charity shopie były kalkulatory, takie handheldy, powiedzmy, z Tetrisem jeszcze nieotwarte za funt 50. Już w tym charity shopie kiedyś kupiłem właśnie dwa takie kalkulatory i mam je w swojej kolekcji. Mamy także za 14 funcików komiks Spidermana. Dość wysoka cena. Poczytajmy trochę może za darmożkę.
Moi drodzy, 14 funcików, ale na internetach widziałem, że jest dużo droższy. Następnie gry na konsolę PlayStation 4, Uncharted Collection, funt 99, a Cex płaci 5 funcików. Następna gra Far Cry 4, Cex mało płaci, ale za funt 99 gra na PlayStation 4 oczywiście, że biorę. Mamy Batman za 2 funciki, moi drodzy. Cex płaci 4 funciki, więc 2 funciki zysku na voucher. Ostatni strzał, moi drodzy, w dzisiejszym dniu jest to gra Wii Sport. Nie uwierzycie, ile Cex za nią da, moi drodzy. Aż 9 funtów na voucher, a ja wydałem za nią jedyne 1 funt.
Moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Szybkie podsumowanie, co udało się kupić. Batman Collection, filmy DVD za 2 funciki, cała kolekcja starych Batmanów. Cex za to zapłaci mi 4 funty, wydałem 2 funciki. Następne dwie części młodego Indiana Jones w takich oto big boxach za 2,95, 2,95. Cex mi tutaj zapłaci gdzieś około za te dwie gry gdzieś około 15-13 funtów. Moi drodzy, następnie do stradowania do Cexa za jednego funcika, a dostanę 9 funtów na voucher, a dokładnie Wii Sport komplecik. I tutaj, jak możecie zobaczyć, za jednego funcika 9 funtów płaci Cex, więc bardzo fajny zysk. Następnie gra, która zostanie w mojej kolekcji, Tomb Raider Angel of Darkness za jednego funcika. Jak ja byłem rozczarowany tym Tomb Raiderem, no po prostu no był słaby. Ale do kolekcji komplecik w bardzo ładnym stanie, czemu nie. Następne dwie gry, moi drodzy, za funt 99 za sztukę Far Cry 4 na konsolę PlayStation 4. No za funt 99 gra na PlayStation 4, super cena, oraz Nathan Drake Uncharted Collection także za funt 99. Cex za tą grę płaci piątkę, ale nie wiem, czy ją oddam, bo no bardzo duży sentyment mam do Nathana Drake'a. Moi drodzy, następnie figureczka Batmana za 2 funciki, gdzieś tutaj położę ją w moim pokoju gier. Następnie, moi drodzy, najlepszy strzał z tego wypadu. Pistolet PSX Light Gun w kolorze czerwonym, moi drodzy, za 3 funciki. Super strzał. Widziałem na internetach, trzeba dać dziś około 30 funtów za ten pistolet, 20 coś, 30 funtów, zależnie od stanu oczywiście. Więc to był naprawdę bardzo dobry strzał. Są rzeczy do stradowania, są rzeczy, które zostaną u mnie, więc bardzo fajny wypad po angielskich charity shopach. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, pamiętaj, kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę.
To mnie motywuje do pracy. Ciebie YouTube będzie informował o moich nowych filmach. A tymczasem trzymajcie się i do następnego!